Hmm?
Cześć, Leo!
He, cześć, Jagoda! A, a co tu masz? O, jajo dinozaura?
To ananas. O co ci chodzi, Leo? Co kombinujesz?
To taka sałatka a la witaminiaki.
Coś mi się wydaje, że ty również bierzesz udział w naszym konkursie na straszakowe przekąski, a przy okazji odkryłeś w sobie pasję do gotowania.
No pewnie. <laughs> Uczę się od najlepszych. Mm.
Witajcie, kochani. Przepraszam za spóźnienie.
Gdzie byłaś?
U Maciusia. Wczoraj z rozpędu zjadł kiwi ze skórką i od tego czasu cały czas swędzą go plecy.
<laughs>
Część owoców i warzyw musimy obierać ze skóry, ponieważ jest ona niejadalna albo ciężkostrawna, tak jak u kiwi czy ananasa.
A co jest pod spodem?
Wyjątkowo smaczny i soczysty miąższ.
Tylko jak się tam dostać?
Poczekaj, Leo, trzeba użyć noża i trzeba być przy tym bardzo ostrożnym. Najlepiej poprosić o to mamę i tatę, jeżeli nie dajecie sobie z tym rady. Pokażę Wam. Gotowe!
Pięknie pachnie.
O, i na pewno wspaniale smakuje. Co z niego zrobimy?
Ananasy można jeść zarówno surowe, jak i pieczone. My zrobimy z niego sałatkę.
O, no i to mi się podoba. Zaczynamy!
No i mamy kolejną witaminową propozycję.
Mhm, polecamy, spróbujcie zrobić ją sami, a w waszej kuchni zagoszczą dobre anaduszki.
Śledźcie nasze przygody na Facebooku oraz kanale YouTube. Wszystkie przepisy znajdziecie na stronie polomarket kropka p l. Widzimy się niedługo.
Uwierzcie w dobre moce!
Jedzcie warzywa i owoce.
Do
Do
Do zobaczenia!
zobaczenia!
zobaczenia!